Czy wiesz, że historie, które wydarzyły się w naszym rodzie, być może 2, 3, a może i 5 pokoleń wstecz, mogą mieć ciągle bardzo duże oddziaływanie na nas i na scenariusz naszego życia? Opowiem Ci dzisiaj dość tragiczną historię mężczyzny, który w zupełnie nieuświadomiony sposób podpięty był pod taką historię wielopokoleniową. Przepełniony był nienawiścią i potrzebą zemsty z niewytłumaczalnego powodu. Posłuchaj tej historii do końca, bo może też dotyczyć poniekąd Ciebie. Jeżeli w Twoim rodzie są takie traumatyczne wydarzenia, to warto je odkryć, aby uwolnić się z tych obciążeń i wieść piękne, szczęśliwe, harmonijne życie. Zapraszam do tego odcinka, Ewa Rok-Żarska. Wiele ludzi nie zdaje sobie sprawy, że to, co wydarzyło się całe pokolenia wstecz, może mieć ogromne oddziaływania na ich życie. Może mieć nawet oddziaływania na to, jakie podejmują decyzje, w jakim kierunku stawiają swoje kroki życiowe. Niedawno zgłosiła się do mnie dziewczyna bardzo delikatna, empatyczna, subtelna. Pochodziła z bardzo kochającej się wielodzietnej rodziny. Niestety nie wszyscy z rodzeństwa byli tacy czuli, wrażliwi i serdeczni jak ona. Okazało się, że mieli w swojej rodzinie tak zwaną czarną owcę. Jeden z jej braci zszedł na kryminalną ścieżkę. Moja klientka nie mogła zrozumieć, dlaczego jej brat zachowywał się w tak okrutny sposób. Był tak złośliwy i cały czas szkodził sobie i członkom rodziny. Przecież byli wychowywani przez tych samych kochających rodziców. W takiej samej atmosferze, według tych samych zasad i praw. Okazało się, że brat na zupełnie nieświadomym poziomie nosił w sobie piętno ogromnej tragedii rodzinnej. Po linii ojca 2 pokolenia do tyłu zginęło niewinne dziecko. Mały 7-letni chłopczyk. I tak powstał rodzinny, wielopokoleniowy program nienawiści i zemsty, który niczym zaraza przechodził z pokolenia na pokolenie i na szczęście nie zakażał wszystkich kolejnych członków rodziny, ale akurat przeniósł się na brata mojej klientki. Niestety zjawisko wielopokoleniowego dziedziczenia dotyczy nas wszystkich. Nie każdy z członków rodziny będzie bardzo mocno podpięty akurat pod taką tragiczną historię. Tutaj akurat ta historia mojej klientki pokazuje, że jej brat był najbardziej zainfekowanym, najbardziej obciążonym członkiem rodziny tym programem właśnie nienawiści i zemsty. Zamiast go wykluczać z rodziny, zamiast wstydzić się za niego, tak naprawdę należało zrozumieć, z czego wynikało jego okropne zachowanie. Biorąc pod uwagę historię naszego kraju, musimy liczyć się z tym, że właściwie w każdym rodzie wydarzały się jakieś wielkie tragedie. Były to zabójstwa, były to przesiedlenia, defraudacja majątków, gwałty, aborcje. Wszyscy możemy być obciążeni takimi traumami rodowymi. Droga do uzdrowienia i prawdziwego uwolnienia składa się z kilku etapów.
Pierwszy krok to zrozumienie, z czego bierze się ten problem. W przypadku mojej klientki problemem była wielka tragedia dwa pokolenia do tyłu. Już prawie wszyscy o tym zapomnieli, ale jednak na poziomie energetycznym i podświadomym była ta historia ciągle bardzo żywa i manifestowała się poprzez okrutne zachowanie jej brata. Jeżeli zrozumiemy źródło problemu, to dopiero wtedy możemy zacząć prawdziwe uzdrawianie, prawdziwy proces leczenia. Jeśli czujesz, że w Twoim przypadku warto by było dowiedzieć się, jakie Ty masz obciążenia rodowe, skontaktuj się ze mną. Możesz też wziąć udział w bezpłatnych live'ach, na których też szerzej omawiam takie wątki. Zapraszam Cię też do zapisu do Akademii Psychonumerologii. Tam możesz zdobyć dużo więcej wiedzy i dużo szerszą paletę narzędzi, dzięki którym staniesz się niezależnym, samodzielnym ekspertem psychonumerologicznym. Zapraszam serdecznie, Ewa Rok-Żarska.